Cześć! Patrzcie, co mi Józek przywiózł. Po prostu potwór. Ładuję na niego rower i jadę na największe pole, bo sprawdzałem wilgotność i była bardzo dobra. Patrzyliśmy, czy też da się na niego sypać i było bezproblemowo, więc trochę zboża na nim już jest. Otwieramy elegancko drzwi i jedziemy. Za nowy i cichy to on nie jest, ale ma dużą pojemność. Skręcamy i trzeba wracać po Vistulę, po prostu piękny kombajn. Nie mam w planach go wymieniać, gdyż jest w dobrym stanie, tylko niedawno miała jakiś problem, że przerywło, ale to tam. Dobra, to jedziemy. I teraz odpalić Vistulę Vistulą na pole i kosimy. Jeszcze tylko rower sobie przestawiłem. Stoi moja piękna i odpalamy. To wjeżdżamy w pole. Nawet git ma zbiornik ta Vistula, więc problemów nie powinno być. No co wy gadacie, że Vistula ma pełen zbiornik? No to trzeba rozłożyć rurę i się wysypać. Porze to pójść dłużej niż myślałem. Zbiornik opróżniony, to kosimy dalej. Chwila, co to ma być? Znowu pełen zbiornik. To chyba jakieś jaja. Muszę przedzwonić do sąsiada, czy by mi tu swoim kombajnem nie przyjechał, bo dramat. Halo sąsiad, pytanie mam.
No dawaj.
Słuchaj, przyjechałbyś w wolnym czasie, bo ci powiem, że drugi przejazd, a tu pełne dwa zbiorniki.
Dobra, sąsiad, ale czym ja mam przyjechać?
Przyjechałbyś swoim bizonem i byś mi tu pomógł. Przyczepę mam tego stara od Józka, to jest na co sypać.
Dobra, sąsiad, ja tylko skończę trawę kosić i przyjadę.
Dobra, dobra, nie musisz się tak drzeć, czekam, nara.
Dobra, dobra, cześć.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale sąsiad mi przyjedzie pomóc, a teraz postara i sypiemy. Ledwo ta rura dosięga, nawet trochę ją tam wklęsło, ale ważne, że sypie. Cofniemy tym starem na środek pola, żeby sąsiadowi lepiej się sypało. Dobra, wracamy do koszenia.
O co to się stało? Vistula, dawaj, odpalaj, co to ma być? Ja cię tak wychwalałem, a ty co? Dobra, może to nic wielkiego. Zobaczę, może to jakiś pasek. Nie no, tutaj wszystko git. Może z drugiej strony. Nie no, w takim momencie kombajn mi poszedł? Nie no, tutaj wszystko git, mam nadzieję, że to nic poważnego. Poczekam na sąsiada, on się zna, bo od niego kupiłem. Może to coś z silnikiem nie tak?
Sąsiad.
O, sąsiad idzie. No widzisz, co tu się stało?
No sąsiad, co ty żeś zrobił?
No jechałem i nagle gaśnie, nie wiem, o co chodzi. Ja myślę, że to przez silnik albo jakiś pasek.
Czekaj, spróbuję odpalić.
Próbuj, próbuj. O coś idzie. Weź, spróbuj jeszcze raz. No i dupa, co się z nią stało?
Słuchaj, sąsiad, dam ci numer. Oni ci zabiorą tą Vistulę, a kasę prześlą na konto.
No dobra, innej opcji nie widzę.
No ja tak samo.
Dobra, to daj ten numer.
No tu i sąsiad.
Dawaj.
670 812 937.
Dobra, mam, zadzwonię. Spróbuję ją jeszcze przepchać albo odstawić na bok na luzie. No tak muszę jeszcze wysypać, oby odpaliła chociaż na 5 min. Widzę, że sąsiad już jedzie mi kosić. No dawaj, Vistula. Na luzie to ona ledwo idzie. Dobra, stoi. Dobra, przedzwonię do tej firmy od sąsiada, bo Vistula nic nie daje rady. Sąsiad, prośbę mam.
No dawaj.
I zostałbyś tu przypilnował Vistuli, poczekał na tą firmę, a ja się potem odwdzięczę.
No dobra, dobra, nie ma problemu, leć.
Dzięki, sąsiad, ratujesz mi życie.
Las leć już.
Jedziemy do domu, bo zboże mi może zmoknąć, bo burza może przyjść. A sąsiad to spoko gość, że został przy Vistuli. Zaparkujemy tu tego stara, musi poczekać na lepszą cenę. Dobra, gasimy i dzwonimy do sąsiada. O, sąsiad dzwoni. Halo, co tam żeś chciał?
Słuchaj, Vistula już pojechała, a ty dług spłacaj, dawaj do mnie.
Dobra, idę, idę. Gdzie ten sąsiad?
Siema, pierunie, bierz bizona i dawaj kosimy.
Sąsiad, odzywaj się.
Dobra, dobra, sorry, ale dawaj za gospo, mam pole, skosiłbyś mi je, ja ci zapłacę.
No dobra, wsiadam i jadę.
Luksusowo ma ten sąsiad. Trzeba uważać na tych dziurach, załatałby se je. Dobra, kosimy. Pole skoszone, wysypiemy się i prasujemy. Usypiemy to tam jako żeby miał. Idę do sąsiada.
No co tam?
Skosiłem już, mam nadzieję, że coś tam blikniesz.
Słuchaj, sąsiad, dam ci 1300, ale mi jeszcze sprasujesz pola.
Za tyle to ci wszystkie sprasuję, tylko u siebie skończę.
Dobra, to już ci wysyłam.
Okej, a ja lecę. Wsiadam do Zetora sąsiada i jadę prasować. Zaczynamy prasowanie.
O, jedzie sąsiad, powiem mu, że odstawiam Zetora.
O, jesteś już.
No jestem, zaparkujesz sobie już tym Zetorem.
Na spokojnie zaparkuję, możesz już lecieć do siebie? A przelew doszedł?
Doszedł, jest już kasa.
A to leć.
Dobra, to idę. Do jutra, widzowie.